Proszę Państwa, w materiałach sesyjnych właściwie jest tylko jedna rzecz dotycząca naszej komisji. I uważam, że jest to chwalebna rzecz, strona piętnasta. W zmianach do budżetu, punkt jedenasty. Proszę Państwa, jest to, o co komisja zabiegała tyle czasu. Jest trzydzieści tysięcy na stypendia w zakresie kultury. Na działalność naukową piętnaście tysięcy i osiem tysięcy jest na koszt organizacji meczu bokserskiego z udziałem bokserów z Węgier. Dlaczego pytałam pana dyrektora? Dlatego pytałam, ponieważ tutaj w wykazie, jak Państwo widzicie, jest między państwowy mecz bokserski Polska-Węgry i zapytałam kiedy. My już teraz wiemy, chociaż nigdzie nie ma, siedemnastego września i te osiem tysięcy, no bez pieniędzy nie da rady zorganizować międzypaństwowego meczu bokserskiego. Czy Państwo macie jeszcze jakieś uwagi do tego? Bo no te trzydzieści tysięcy nie jest to, to, co myśmy sobie wymarzyli, ale jest dużo, bo mamy tylko cztery miesiące. Jest dużo, bo mamy cztery miesiące. Nie wiem, jak będzie wyglądała ta komisja przydzielająca kapituła, w jaki sposób, bo nie, wi- nie widziałam zarządzenia.
siedem i pół tysiąca, co to jest na miesiąc?
Muszę Państwa, bo to, że my mamy uchwałę, to wszystko dobrze, ale do tego musi być zarządzenie. No, musimy to wszystko, ważne, że mamy pieniądze, a opracowanie i spotkanie się nas wszystkich na pięć minut zawsze może być, prawda?
Znaczy, bo tu jest zwiększenie o trzydzieści tysięcy, a jaka jest całkowita pula pieniędzy przeznaczenia?
Kochanie, to, to nie, zwiększenie nie jest.
Nie jest. To jest.
Nie jest.
Zwiększa się wydatki bieżące, w tym wypłaty stypendium.
W tym to nie jest zwiększenie, tylko zwiększa się dodatki, tytuł,
Czyli to jest cała kwota.
Tak.
tak, tytuł główny jest, zwiększa się dodatki i w tym jest to wypłatę stypendium.
Cała, cała.
I to jest te trzydzieści tysięcy. Proszę, pan Jacek.
Ja rozumiem, że to jest trzydzieści tysięcy, tak jak pani przewodnicząca mówiła, do końca roku, tak?
Oczywiście, z tego budżetu.
Przy czym, przy czym tutaj jest taka sytuacja, że nie ma właściwie powołanej jeszcze komisji, nie ma, nie ma złożonych wniosków, nie ma ogłoszonego tego, że, że ktoś ma w ogóle składać jakieś wnioski.
Nie ma.
Więc ja myślę, że to znowu się rozbije na tym, że jest trzydzieści tysięcy, których nie wydamy do końca roku.
Nie wydamy, panie radny, dlatego że w momencie jak przegłosujemy zmianę budżetową, można natychmiast ogłosić konkurs, a wiem, że ludzie czekają, także na pewno. A my w międzyczasie komisję utworzymy, proszę państwa, my jesteśmy prężni, my sobie poradzimy, prawda?
Pewnie.
No na pewno.
W grudniu zrobimy jedną dostanie wypłatę to też.
Tylko żeby było... A, no, o, tak jak mówisz, Marcin.
Także,
No.
Jedna większa.
No.
Chociaż w grudniu.
także proszę państwa, do tej naszej sprawy, bo to jest nasza sprawa, naszej komisji, nic więcej państwo. No wiemy, że chcielibyśmy więcej, ale Zobowiążemy, o może tak, zróbmy taki wniosek, że pan burmistrz zobowiązał pana Buławę do ogłoszenia konkursu
W konkretnym terminie.
o stypendium w zakresie kultury do, do kiedy?
Końca marca. Do końca września.
Do września, do końca września.
No, do końca września. To będzie październik, listopad i grudzień.
I koniec, na koniec września.
To będą trzy miesiące po dziesięć tysięcy.
Grudzień mamy po dziesięć tysięcy. Tak wszystkiego nie pisz, bo ja tak sobie głośno myślę.
No.
Tak?
No pewnie, że tak.
To jest tak, yy, wiesz o co chodzi. Dobra, to proszę Państwa, kto jest za? Jednogłośnie za. Yy, I to byśmy... Ja chyba wezmę na siebie ten, to powołanie komisji, w sensie nie, że ja mam być, tylko kto ma być i tak dalej, to wszystko tam poukładam i wtedy z Państwem się skontaktuję. A kto z Państwa, który jest dzisiaj, ale to już między nami, bez zapisywania, kto by chciał do tej komisji kultury, kultury być? Jacek Klejna. To już mamy jednego. Marzenka, nie chcesz?
No dobrze.
I Marzanna Osowicka. To, to w razie czego to już mamy dwie osoby i nie będzie problemów, tak? Ja nie, pis, nie piszemy tego w protokole, tylko że mamy to uzgodnione.
Mhm.